Dobra, pokażę Wam, jak wymieniam ja filterki AdBlue w DAF-ie poliftowym, czyli można to samo zastosować w Scanii bądź w Mercedesie. Mamy tutaj nowy filtr. Pyk. Kondon ochronny, szklanka. Patrzymy, czy ładnie nam siada dookoła. I mamy nową szklankę w tym przypadku, bo tu filtr jest z olejkiem. Tego olejku nie wlewamy tam do środka, jak niektórzy pomyślą i próbują to robić, bo widzę to, co piszecie nieraz, to włosy dęba stają. Ten olejek wlewamy tu. Tu wlewamy ładnie do tej szklanki. Ładnie nasmarowujemy. O. Tak, żeby tu było ładnie tłuściutko w środku. Jak już jest odpowiednio tłuściutko, kropelka na o-ring. Smarujemy o-ring. Proszę bardzo, jak ładnie tłuściutko. I teraz dopiero to zakręcamy. Proszę bardzo. I teraz przynajmniej mamy pewność, że nam nie pęknie ta gumka, która trzyma filtr wewnątrz szklanki. Bo jest nasmarowany i nie ciągnie jej. A teraz dokręcamy to po mojemu. Tu mamy regulowany klucz 46. O. Dziękuję. Możemy zamykać. Ot cała robota. Pamiętajcie, smarujemy szklankę w środku, po tym jak zamkniemy dopiero gumką tą ochronną filtr. Nie do szklanki gumowej, tylko do szklanki plastikowej. Robimy psik psik olejkiem. Miłego piąteczku, mordeczki.